Z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema.
Tak, to mój kolega Oliwier. I będziemy dzisiaj sobie grać w Fortnite'a razem. Dzisiaj pierwszy raz z nim nagrywam. I on też będzie grać po mojej rundzie. I nie...
Z kim?
Ej, czemu mnie nie ma?
Nie.
Przecież ja powinienem być w liście znajomych.
No? Nie ma ciebie.
Kurde, coś się chyba popsuło.
No.
Dobra, lecimy tam. Będzie duża bitka, no bo tutaj Star Wars atakuje.
Ty wiesz, że nikt się nie ogląda?
Co?
Wiesz, że nikt się nie ogląda?
<laughs> Ale moi rodzice mogą.
No, ale... No, będzie trudno.
Moja ulubiona broń. Ludzie, taka dobra ona.
Po co zmarnujesz amunicję?
A bo ja lubię zmarnowywać.
Ale wiesz, że masz tylko do tej broni 17, 17.
No wiem.
No już, o dawaj, zbieraj jego rzeczy. O nie, rodzice idą. Sorry.
Ej, pa!
No co?
Ej, prawie go zabiłem. O nie, już typ się zlował.
No.
O, zapomniałem, że nie można budować.
O kurde.
Ja kocham budować w tej grze.
Ej. Jezus. Nie!
Ej, to ja, Antoś loda, Oliwier loda masz.
Dobra.
Ui. <laughs> Nagrywamy.
No dobra, mogę zamknąć drzwi, tak?
Tak, zamykamy.
Chodź, ci zdejmę kurteczkę, bo ci gorąco będzie, co?
Zamykaj.
Dawaj, nagrywamy tylko.
Mogę ci zdjąć kurteczkę? Tak? To daj loda.
Jak ktoś mnie zabije, to ja nie wiem po prostu, czy...
Ściągaj rączkę.
No to ja.
Masz.
Czekaj, bo ja mam same shotguny, ja kocham też grać shotgunami.
Trzymaj. Tutaj do tej rączki. O, dobra.
A w ogóle będę...
Proszę, siedźcie sobie, tak?
Dobra, tata, idź, bo nagrywamy.
Ale niech Filipa zabierze. My tu nagrywamy na YouTube'a. No co? Ty.
Kurde, no ja nie umiem aż tak shotgunami, no ale dobra. No nie, już jeden.
Ale z kim walczysz?
Już jeden zginął. Dobra, nie będę go ratować.
Ale z kim walczysz? Wiesz?
Nie wiem, bo debilów się ratuje po prostu.
No.
Patrz.
No co?
O kurde.
O.
O kur... Debil, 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 debil.
Weź debila. No, debil, debil.
Co?
Ty.
Ja jestem debilem?
No e. Ej, debil uciekł.
A, on jest nubeczkiem, bo jak ucieka, to nubek.
No, na pewno się trafił skilla. Nie!
O ty dziadu jeden.
Uciekł, uciekł na...
Dobra, właziuję do... O kurde.
Szybko! Ludzie debilu!
Nie! Debil mnie zabił!
Weź nie bądź taki.
Nie! Dobra, teraz ty grasz.
Ej, ale gdzie mam położyć loda?
Nie wiem, weź talerz. Albo ja, bo zjedz ty najpierw loda, potem ja nagram. Znaczy potem ty nagrasz, jak zjesz loda, okej? Chodź. Dobra. Co?
Co ty grasz? A ja mam...
Fortnite'a?
A popa jego... A bijemy z plecami, nie?
Nagrywamy na YouTubie.
Czemu?
No bo czemu?
A ty kim jesteś? Bananem jakimś?
Dobra.
Ej, ale włącz to już.
Nie.
Zaraz, bo widzowie się znudzą.
Ale nie da się.
Jak to? Czyli 200 sekund będę czekać. Ej, ale dawaj, no to wyłączmy tę grę i sobie skasujmy to nagranie. A teraz sobie nagrywajmy Minecraft.
Ale tak mało sekund.
No ale dawaj.
Ale ja dzisiaj będę grał w Minecrafta.
No ale to dawaj. Pograjmy w Minecrafta, przejdziemy go i już. Będziesz miał 1000.
Ale jak tysiąc? Nie ma żadnego tysiąca. Dobra, pa widzowie i siemano, widzimy się w Minecrafcie. Ja muszę...
Dobra.
Poczekajcie chwilę, bo zapomniałem wyłączyć nagrywanok.
Ech.